Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale YouTube odnośnie biletów na przyszłą trasę Rammsteina w 2024 roku, a mianowicie tym razem wybieramy się do Czech, a dokładnie do Pragi, do stolicy Czech. No i tutaj przedstawiam Wam dwa bilety Rammsteina. Jeden bilet oczywiście jest dla mnie, a drugi dla Marioli. Tak swoją drogą możesz się przywitać.
No hej.
No i proszę Państwa, przedstawiamy dla Was tutaj bileciki. Identycznie wyglądają jak na przykład na trasę 2023, czy na przykład na trasie 2022. Tylko różnica jest taka, że no mamy tutaj inne kolory, prawda?
No w sumie tak, chociaż zastanawiam się, czy tamte bilety, bo widzisz, tutaj idą takie jakby promienie, no nie? Do góry te czerwone. A tam nie było to po prostu jednolite, tak, takie jedno duże światło do góry?
Wiesz co, w sumie chyba masz rację, najlepiej to trzeba by było sprawdzić. Nie pamiętam, nie chcę też tutaj głupot opowiadać. W każdym bądź razie nie wiem, czy to widać na filmie, ale mamy tutaj też logo Rammsteina. One się tak fajnie skrywa na tym papierze. Widać to? Kamerzystka?
Troszkę widać, tak. To powinno być zauważalne.
A ja bym tak zrobił? Nie jest lepiej?
Wiesz co, na tym po lewej stronie bilecie widać lepiej.
Aha, okej. No dobra.
Nie wiem dlaczego, ale po prostu widać lepiej. Pewnie od oświetlenia.
W naszym odczuciu mam wrażenie, że jest to coś nowego, bo na poprzednich biletach chyba tego nie było, co?
Na pewno tego nie było. Poza tym na drugiej stronie biletów jest w sumie chyba jeszcze nawet lepiej.
Tak, ale to za chwilę. No i co, z takich ciekawostek, ile pewnie się zastanawiacie, ile daliśmy za te bilety, jak myślisz? Pamiętasz, ile to daliśmy za te dwa bilety?
Jak odwrócisz te bilety, to tam będzie podana cena, ale będzie ona podana w koronach czeskich.
No bo to w końcu bilety zostały kupione na Eventim czeskim.
Tak, i tutaj jest na bilecie, na każdym z biletów napisane, że ich koszt wynosił 2990 koron czeskich za sztukę i to wychodziło około 600-650 zł za bilet.
Za osobę, dokładnie. No i jak też widzicie, tutaj jesteśmy na trybunach, my nie jesteśmy na... Tym razem nie jesteśmy na Fire Zone, czy tam na płycie. Tak jak zresztą pamiętacie filmy, jakie wstawiałem dla Was w tym roku 2023 z pierwszego rzędu. Cały koncert Rammsteina nagraliśmy dla Was. To było też wspaniałe przeżycie, żeby być w pierwszym rzędzie na Fire Zone. No i co? Z takich ciekawostek, no to koncert jest w sobotę 11 maja. Zgadza się? Bo ja to do góry nogami czytam.
Tak jest. Tak.
Koncert odbędzie się w Pradze na...
Na lotnisku Letňany.
Dokładnie. No zobaczymy, co to będzie. Ogólnie też chcę powiedzieć, że to będzie mój pierwszy koncert za granicą Rammsteina. Jest to dla mnie zupełnie coś nowego. No i wracając też do tego loga Rammsteina, wcześniej tam wam kamerzystka opowiadała o tym. Mianowicie tutaj, tutaj i tutaj widać logo Rammsteina. Widać?
To dolne tak. Zobaczymy, czy będzie tak trochę bardziej widać. No coś tam widzę, prześwituje. Mam nadzieję, że to będzie widoczne po opublikowaniu filmu. Nie jest źle. Coś tam widać.
Na pewno film wam tego nie odda, tak jak to wygląda w rzeczywistości, bo w rzeczywistości my to fajnie widzimy. No ale niestety tutaj już kamera robi też po części po swojemu.
Tak, bo tu się tak ładnie odbija to do światła. I lepiej my to widzimy tak na żywo, no.
To też, prawda? No i co? Standardowo oczywiście bilety są imienne. Tu jest dla Marioli, tutaj jestem ja, czyli Damian. Trzeba będzie mieć dowody osobiste, to jest podstawa. No, te same zasady, tak jak na przykład koncert Rammsteina w Chorzowie i tak dalej, i tak dalej. Warszawa, Chorzów 2019. Tak się prezentuje, proszę Państwa. Trybuna C. Tutaj również mamy obok siebie miejsca.
W rzędzie ósmym.
Tak, Mariola ma 15, ja mam 14, nasze miejsca, w sensie krzesełka. Ogólnie też jak kupowaliśmy te bilety na czeskim Eventim, staraliśmy sobie wybrać trybunę taką naprawdę fajną, żeby było dobrze sceny widać. No i z tego, co tutaj doszliśmy do wniosku, powinniśmy mieć też takie miejsce, że jesteśmy na dolnej trybunie naprzeciwko sceny chyba, nie?
Tak, aczkolwiek z tego co pamiętam, bo to wtedy pamiętam ja wybierałam te miejsca, starałam się wybrać, to jakby losowało nam te miejsca, nie mieliśmy wyboru, nie mieliśmy możliwości wyboru dokładnego miejsca. Także to było trochę wylosowane to każde z naszych miejsc. Aczkolwiek faktycznie z tego, co wydaje mi się, jak sprawdzałam, jesteśmy dokładnie naprzeciwko sceny, tak jak mówisz.
No tak przynajmniej legenda, która tam została kiedyś opublikowana w internecie. Po legendzie właśnie doszliśmy do takiego wniosku, że powinniśmy mieć naprawdę zajebiste miejsca na tych trybunach. Ja powiem wam tak, z doświadczenia byłem już na płycie w Warszawie na Rammsteina, było zajebiście. Teraz w Chorzowie w 2023 roku byliśmy też w Chorzowie w pierwszym rzędzie.
Tak?
Tak jest.
Bo w Warszawie byliśmy na płycie.
Tak.
A w Chorzowie była płyta i Firezone. My byliśmy na Firezone w pierwszym rzędzie. Także powiem wam, że ja już chyba gdzie chciałem być, to byłem wszędzie. Na trybunach też mieliśmy okazję być w 2019 roku na przykład w Chorzowie. No i teraz znowu pójdziemy sobie na trybuny. No i sobie tak skaczemy zawsze. Każda trasa jakaś tam Rammsteina to albo jesteśmy na trybunach, albo płyta, albo Firezone. Zobaczymy, co to będzie. Ogólnie jeszcze myślimy, czy nie kupić na drugi dzień biletów na koncert Rammsteina, bo w Czechach będą 2 dni, czyli jest taka sama sytuacja jak w Chorzowie w tym roku, w 2023. No ale na razie, jak widzicie, no, mamy kupione bilety na 11 maja, zgadza się? Bo koncert jest 11 oraz 12 maja w 2024 roku. Zobaczymy, jakby mi się jeszcze udało kupić bilety na drugi dzień, to wiadomo, nagram dla Was jeszcze taki bardzo podobny film jak ten. A tymczasem no tak sprawa ostatecznie wygląda. Trochę kasy poszło, ale ja tam nie żałuję. No i co? Nic nie zostało jak czekać. Na pewno koncert będzie też nagrywany, ale to już w przyszłości Wam jeszcze taką zapowiedź zrobię na swoim kanale, tak zwanie premierę. No i co? To chyba z takich ciekawostek to by było tyle, co?
Myślę, że tak.
Wszystko tutaj już zostało omówione, przynajmniej mi się tak wydaje. No bilety się jakoś specjalnie nie zmieniły. W ostatnim czasie Rammstein cały czas praktycznie ma takie same na Eventim oczywiście, bo wydaje mi się, że jakbyście kupowali bilety na innej stronie, nie właśnie na Eventim, to te bilety byłyby trochę inne, ale Eventim tutaj przynajmniej od 2019 roku ma takie same, tylko się właśnie te kolory tutaj różnią, bo pamiętam na Warszawie był niebieski, teraz mamy czerwony. W Chorzowie to też nie pamiętam, w 2019 co to było.
Nie pamiętam.
Ja też nie pamiętam. Trzeba by było te bilety odkopać, tak zwanie.
Ale pamiętam, że w 2019 roku jeszcze mieliśmy jeden inny bilet, taką kartkę długą.
Tak, bo ten bilet był ogólnie... No, historia z biletem była taka, że my go kupiliśmy od takiej dziewczyny z Krakowa, z tego co pamiętam, i tam trzeba było dane pozmieniać i ten bilet w ogóle zupełnie już był później inny niż taki, co ja miałem. Co nie zmienia faktu, że był ważny.
Tak jest.
Też był z Eventim, tylko po prostu inaczej zaprojektowany. Nawet spoko te bilety były, nawet lepsze bym powiedział niż ten. Zawsze możecie sobie też odkopać ten film na YouTubie u mnie na kanale. On na pewno tam gdzieś jest. Także z naszej strony to wszystko. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam do subskrypcji kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. No i do zobaczenia. Do zobaczenia w takich kolejnych podobnych materiałach na moim kanale. Wszystkiego dobrego. Cześć!
Pa!